Pochodząca z Kołobrzegu firma P P H U Piotr to tradycja budowlana od pokoleń, ogrom wykonanych realizacji i potężne doświadczenie w szeroko pojętym budownictwie. Przedsiębiorstwo posiada odpowiednio wykwalifikowaną kadrę pracowniczą oraz najwyższej jakości sprzęt, aby świadczone przez P P H U Piotr usługi były zawsze na najwyższym poziomie i spełniały wszystkie najnowsze standardy architektoniczne. Pasja budowlana, która wypełnia firmę P P H U Piotr, jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ogromna wiedza z zakresu budownictwa oraz wielopokoleniowa tradycja pozwala firmie realizować każdą, nawet najtrudniejszą realizację. P P H U Piotr buduje na zbiornikach wodnych, na ziemi, na każdej wysokości. Nie ma wyzwania, któremu kołobrzeska załoga nie dałaby rady. Aktualnie P P H U Piotr obsługuje większość dużych inwestycji w Kołobrzegu i okolicach. Firma buduje luksusowe apartamenty, hotele, osiedla mieszkalne, ośrodki rekreacji i odnowy biologicznej i salony samochodowe. Zasięg firmy obejmuje jednak cały kraj. P P H U Piotr buduje drogi, zajmuje się brukarstwem oraz budową domów. Zapraszamy do zapoznania się z realizacjami oraz pełną ofertą kołobrzeskiej firmy na w w w kropka p p h u piotr kropka p l.